Tam będzie skarbiec. Skarbiec tam będzie.
No.
Chciałbyś mieszkać w takim domu?
No.
Duży jest!
Fajny.
Ja bym w nim orgię robił. Nie żeby co, ale bym hodował kurczaki, bym je na kotlety potem tak przerabiał.
Staram się, żeby nie wybuchnąć agresją na głupie gadanie, ale ja z nim trzymam.
Dawid, jeszcze 17 osób. Nie kłóćmy się, tylko...
No ja właśnie zaraz nie wytrzymam.
Nie kłóćmy się, tylko to wygrajmy po prostu.
Ale co tylko pierdolenie i ci to nawet nie przeszkadza, mi to przeszkadza w grze.
A możesz trochę szacunku do mnie?
Ludzie, wygrajmy to.
Proszę cię, wygrajmy to.
No.
Odpaliłeś alarm.
Ile mamy czasu, Dawid?
Wyłącz ten alarm!
Dawid, tu masz apteczkę.